Siema, tutaj Bartek. I witam w moim pierwszym odcinku z Minecrafta yy, Multiplayer. I tak, yy, ten serwer się nazywa Faction Craft. Odcinki będą od dziesięciu, od dziesięciu minut, może do piętnastu, zależy. Yy, I no tak myślę, że co dzień będę je robił. A więc tak, yy, wchodzimy do mojej gildii. Yy, koordy włączyłem z Rei's Minimapa. Mogę tylko mapę pokazać, ale to... Bo wiecie, bo może ktoś obejrzy ten filmik i dorobi się do mojej gildii. No ale dobra, jedziemy na dół. Dobrze. I tak, pierwsze co tu mamy, to jest moja yy, tunel, który kopałem dzisiaj. Yy, nie znalazłem żadnych diamentów. No ale mówi się trudno. Więc tak, wchodzimy do mojej gildii. Raczej domu. I tak, pierwsze co mamy, to jest szafka głów. <clears throat> To są jakieś, to jest moja głowa, wiem. To jest głowa nie wiem kogo. A to są Steve'y. To jest taka yy, szafeczka głów. Książki na ozdoby. Kuchnia. Crafting cauldron. Yy, takie, takie, takie bardzo, yy, takie, takie dobre rzeczy. Yy, bezużyteczne. Surowce, mógłbym to nazwać. Yy, I żarty. Tu mam kosz. Tu mam wodę. Tu mam swoje e, jakby zapasy takie do wojny, do bicia, czy, czy do kopania, czy no. Więc tak, idziemy dalej. Tu mam takie do siedzenia. Jakiś kwiatek. Jak pójdziemy tutaj, to mamy tak. Tu będzie, y, tu będę sobie y, potionki na przykład robił. Tutaj mam cobblestone i dirt. Tutaj y, grzybki czerwone i pieczarki se rosną. Znaczy tak myślę, że to są pieczarki. To nie wiem, to są jakieś czerwone. A to są na pewno pieczarki chyba. O, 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 lagi jakieś. Dobra. E, tu mam zboże. A tu będą netherwarty rosły. A tu mam e, kokobinsy. <clears throat> Miałbym netherwarty, ale y, miałem gildię. I zaatakowali ją, no i pikselowe, czy jak oni się tam nazywają, yy, sklejmowali, czyli wykupili jakby tamto miejsce, no i nie mogę tam nic rozwalić, ani moich skrzynek otworzyć. A miałem dwie skrzynki takich zbroi złotych na Protection dwa. No ale mówi się trudno, dobra, idziemy na spawn.
<clears throat> No, tak jak mówiłem, odcinki będą od ym, dziesięciu do piętnastu minut może. E, już wam teraz mówię, że o jednym koledze, który gra na tym, <clears throat> który jest Tomasz A C dziewięćdziesiąt osiem. Da-, podam jego, y, kanał YouTube'owy w opisie i dam I P serwera też w opisie. Y, no i polecam jego filmiki, bo są fajne. A więc pokażę teraz wam, co tu jest. Jak wcho-, jak wchodzicie tutaj, to się zespawnujecie w takim, takim czymś. To tu macie Enchant jeden, Enchant drugi, Teleporter jeden, drugi, informacje, strona Fraction Craft, Craftion, Craft kropka org, jakiś P L, coś takiego. Mm, to nie wiem, co to jest i jakoś nie chcę wiedzieć. <laughs> E, no i tu mamy regulamin i administracja. No i tu też mamy jakieś informacje. Tu mamy o sup-, Super V I P, Tomasz A C ma to właśnie. Super V I P co, co dwadzieścia cztery godziny dostaje zbroję Protection cztery. Yy, diaksowy miecz, ostrość pięć, odrzut jeden, podpalenie jeden, łuk, płomień jeden, uderzenie dwa, moc pięć, złote jabłko i sup-, tam pisze tylko super, yy, V I P kit. No i tu jak wyjdziesz, to tu masz P V P, tu zostaniesz zabity i widzę, że tam się biją. To bym może tak nacisnę F jeden, zanim zabijemy. Fuck. Dednę tu na pewno, znając mnie, to ja dednę. No i polecam serwer, tylko żeby się tak dużo nie zleciało tych ludzi, bo to jest chyba na czterdzieści slotów. Idę za nim. Już gdzie on idzie. Tiddly, tiddly, tiddly. O, fuck. Fuck, fuck. Pitać, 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 pitać. Ja nic nie mam założonego. Pitać, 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 pitać. Fucking bitchin. Tak, wiem, wiem, słowo huśka. Super. O, e, pitaj, pitaj. Szybko. Nie wiem, czy on mnie w ogóle goni. Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. No odwal się, ja nic nie mam. Nic nie dostaniesz, moją głowę. Fuck, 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 fuck. Dostaję ze śnieżek, kurwa. Ach. Ech. Zostawcie mnie. Ja nic nie mam. Ja mieć nic. Za chwilę pójdę na solówę z nim. Wkurza mnie. No patrz, no chodź. Jep!
No, nie wygram. Dobra, pitam. I zobaczymy, czy przestanie mnie gonić, czy dalej mnie będzie goniło. Fuck, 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 fucking! <laughs> No super, pięknie. Dobra, nieważne. Do nic, nic przy sobie nie miałem. Eee... <laughs> Dobra, idziemy dalej tam na spawn. Na razie jestem sam w gildii. Na razie nie chcę nikogo. I nie wiem, czy kogoś będę miał. Raczej będę sam bił się. O, jest Tomek, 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 Tomek. Co on robi? O, tu jest Tomek. Tomek, zatrzym się. Siema. Fuck. Fuck, nie mogę go zepchnąć. <laughs> Dobra, patrzymy, jak się biją. No jeszcze tak z trzy minuty i będę kończył. Ale ma diamentową zbroję, o fuck, jak on mnie dorwie. To będzie ładnie. Dobra, idziemy za nim. Będę uciekał zaś. Albo zablokuję go tym, yy, piaskiem. Gdzie on jest? Tu jest. <laughs> Fuck, dednę. Patrz, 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 patrz. No chodź tu, dostaniesz w piasku. Fucking. No tu nie mogę stawiać. Kurw. <laughs> Tak się biją. Dajesz, dajesz, bigo, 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 bigo. Patrz. <laughs> Fucking. <laughs> A Ozzy mnie broni, bo, znaczy Ozzy mnie zna. Yy, mniej więcej go znam. Dlatego mnie nie bije, tak samo Tomek. Dobrze, tu jest trochę akcji do nagrania. Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Spawn. Dobra, pójdę jeszcze raz na spawn i będziemy kończyli. Jeśli dednę. No i mniej więcej tak będą te, te odcinki wyglądały. Znaczy nie, nie będę cały czas biegał i został zabity. Raz się tam uzbroję, pobiję się też trochę z nimi. Będę też coś budował. Tu wysypał je. Tu dedłem, czyli one tu muszą być gdzieś. Jest, tu są, tu są, tu są. O kurw! No wal się, debilu! <laughs> Fuck. <laughs> I tak będę płynął. Patrz, co za gościu. A, jaki zakręt, widziałeś? Widziałeś? Dzięki za podbicie mnie.
Pita, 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 pita. Płyń, płyń, płyń dalej, płyń, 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 płyń. Wow, ale dostałem, fuck, brać, brać. Zakładaj, dobra, mam zbroję. Dobra, chyba już dednę, dlatego tu wyjdę. Spróbuję się z nim pobić i będę kończył. Też, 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 też. Też, też, też. No chodź się bić, no chodź. Jak z nim wygram, to się będę śmiał. Prawie dednął, ale ja dednę szybciej. Dobra, a więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z multiplayer na Faction Craft. Więc do zobaczenia i trzymajcie się.